Justyna Szilágyi de Horogszeg, ciotka króla i żona legendy, niezwykłe losy Justyny Szilágyi, żony Włada Pałownika. Justyna Szilágyi de Horogszeg, znana również jako Justyna Szilágyi de Horogszeg, to postać owiana tajemnicą, o której życie splotły się fascynujące wydarzenia historyczne. Była związana z jednym z najbardziej kontrowersyjnych władców średniowiecznej Europy, Władem Pałownikiem, znanym szerzej jako Wład Dracula. Znana jako ciotka lub kuzynka króla Węgier i Czech, Macieja Korwina, Justyna stanowiła nie tylko ważną osobistość węgierskiego dworu, lecz również miała wpływ na dzieje Wołoszczyzny, regionu znanego dziś jako część Rumunii. Dzieciństwo i pozycja w rodzinie Szilágyi. Justyna Szilágyi pochodziła z wpływowego rodu Szilágyi de Horogszeg, którego członkowie pełnili ważne funkcje w polityce i wojskowości na Węgrzech. Ród Szilágyi był znany z lojalności wobec Korwinów oraz ze znaczącej pozycji w arystokracji węgierskiej. Justyna była blisko związana z królem Maciejem Korwinem, królem Węgier od tysiąc czterysta pięćdziesiątego ósmego roku, co otworzyło przed nią możliwości do strategicznych małżeństw. Korwin, syn Elżbiety Szilágyi, był kuzynem Justyny, choć niektóre źródła podają, że mogła być jego ciotką. Tak bliskie więzy krwi ze słynnym królem podnosiły jej status, czyniąc ją doskonałą kandydatką na żonę władców innych regionów. Małżeństwo z Władem Drakulą. Wład Pałownik, słynny władca Wołoszczyzny, zasłynął z brutalnych metod rządzenia i szczególnego sposobu wymierzania kary, czyli palowania. Jego mroczna reputacja urosła do rozmiarów legendy, a sam Wład Dracula stał się pierwowzorem wampira znanego z książki Brama Stokera. Justyna została jego drugą żoną, choć dokładna data ślubu nie jest znana. Małżeństwo to miało podłoże strategiczne, służąc zbliżeniu Węgier i Wołoszczyzny w obliczu ciągłych zagrożeń ze strony Imperium Osmańskiego. Ważne daty w życiu Justyny. tysiąc czterysta pięćdziesiąty szósty rok, śmierć Włada drugiego Diabła, ojca Włada Pałownika. Z tego roku pochodzi wiele przekazów o dynamicznych wydarzeniach politycznych i konfliktach na Wołoszczyźnie, w które po latach włączyła się Justyna. tysiąc czterysta pięćdziesiąty ósmy rok, koronacja Macieja Korwina na króla Węgier. Wydarzenie to wzmocniło ród Szilágyi, a Justynie przyniosło potencjalne sojusze i możliwość małżeństwa politycznego. tysiąc czterysta siedemdziesiątego szóstego roku, po bitwie pod Vaslui, w której wojska Włada Dracula odniosły porażkę, Justyna na pewien czas straciła kontakt z mężem. Wład zdołał jednak powrócić do władzy, choć jego rządy trwały krótko. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty siódmy rok, Justyna jest po raz ostatni wspominana w źródłach. Uważa się, że zmarła niedługo później, lecz dokładna data jej śmierci pozostaje nieznana. Ciekawostki. Bliskość do korony węgierskiej. Dzięki pokrewieństwu z Maciejem Korwinem, Justyna miała dostęp do informacji oraz wsparcia politycznego, co czyniło jej związek z Władem Drakulą znacznie bardziej wpływowym. Król Korwin wspierał Włada w walce z Osmanami, a Justyna mogła stanowić ogniwo łączące oba dwory.
Mit i rzeczywistość wokół Włada Pałownika. Choć Wład Dracula stał się legendą dzięki literaturze i podaniom, jego rzeczywiste życie było znacznie bardziej złożone. Justyna, jako żona legendarnego władcy, niewątpliwie była świadkiem surowych metod stosowanych przez męża, a także licznych sojuszy i konfliktów. Walka o wpływy. W złożonym układzie politycznym Europy Środkowo-Wschodniej Justyna odgrywała rolę pomostu między Węgrami i Wołoszczyzną, próbując z jednej strony zabezpieczyć interesy rodzinne, a z drugiej wspierać dążenia męża w obliczu zagrożeń ze strony Osmanów. Justyna Szilágyi po tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku, zagadkowy koniec. Ostatnie wzmianki o Justynie pochodzą z roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego, lecz od tego momentu jej losy pozostają tajemnicą. Historycy nie są zgodni co do dokładnych okoliczności jej śmierci. Wiadomo jednak, że mimo burzliwego życia i mrocznego cienia rzuconego przez jej męża, Justyna miała wpływ na dzieje regionu i na polityczne intrygi ówczesnej Europy. Podsumowanie. Justyna Szilágyi de Horogszeg to postać godna uwagi nie tylko jako żona słynnego Włada Pałownika, lecz również jako wpływowa kobieta, mająca realny wpływ na polityczne układy swojego czasu. Jej życie stanowi fascynujący przykład tego, jak skomplikowane były powiązania rodzinne, polityczne i strategiczne w średniowiecznej Europie, a także ukazuje trudne położenie kobiet arystokracji, które mimo przypisanej im roli w małżeństwach dynastii potrafiły wpływać na bieg historii.